Jest to ostatnie spotkanie w tym roku. Chcemy zakończyć dobrym akcentem. Wygraliśmy bardzo trudne spotkanie w Jastrzębiu. Jesteśmy podbudowani. Praktycznie wszystkich zawodników mamy do dyspozycji. No i jedziemy z wielkimi nadziejami, żeby awansować dalej. To remis doznał urazu w meczu z Radomiakiem. Zderzył się z napastnikiem przeciwnika i odczuwa skutki. Wszystko mamy opanowane, mamy boisko zarezerwowane w niedalekiej miejscowości 8 km od Legnicy. Także jedziemy dzisiaj, żeby dobrze odpocząć i maksymalnie i optymalnie przygotować się do meczu. No, myślę, że tu nie będzie kalkulacji. Zespoły będą chciały awansować. Miedź ma atut własnego boiska. My z kolei pamiętamy mecz ligowy, jaki rozegraliśmy w Miedzi. Jesteśmy mądrzejsi i mam nadzieję, że karta się odwróci i że to my wrócimy i awansujemy do dalszej edycji Pucharu. W tej chwili to nie ma znaczenia, czy to będzie dogrywka, czy rzuty karne. No jedziemy walczyć o przejście do dalszej rundy. Tym meczem kończymy rundę jesienną. Zawodnicy otrzymują indywidualne rozpiski i się rozjeżdżamy na urlopy.